Widzisz, takie białe tam siedzi z uszami, z językiem.
To jest no porno!
Patrz, zobacz, Dominik zamiast Wordów ma takie ciastka. Poro. I jak ileś osób nakarmi te poro, to ono po, to potem jest takie duże, potem wybucha.
Dawaj mi tą wieżę.
Jesteście takimi trollami, takimi pizdami, nie nakarmiliście poro, a powiedzieliście, że to zrobiliście. Jesteście takimi kurwami jebanymi.
Nawet nie wiesz, jak mam to bardzo głęboko w dupie.
Ty jesteś naczelną kurwą jebaną.
A ty jesteś też. Idzie do mnie?
Dobra, Antek na mida.
Czekaj, jeszcze wieżę wezmę.
Ty, bo tu Kazik się pamięta.
Chłopaki do ciebie idą.
Weźmiesz tyle, to oni będą trzy. O,
Chłopaki, jesteś zamknięty w czterech
Anka idzie do ciebie, wszyscy idą.
Możemy też, ale nie wiem, on długo przeżyje.
Patrz, co robię.
Lecimy tam.
Vel'Koza, dobra, nie wiem. No idźmy tam. Pa, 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 jaki oszust. Oszust.
Dobra, uciekamy, cebula.
Kocie, co ty robisz, maluchu głupi?
Nic nie
Pojebało cię? O, pojebało mnie, miał, miał. Kurwa.
Wojtkowi odbija. Wojtek ześwirował.
Nagrywasz to?
Tak. Tak, pojebało mnie, miał. Piękne.
Tak, pojebało mnie miał. Co to było za konwersacja z kotem?
Ciekawa tak zwana.
Bo nie? Tam w końcu napisał no, chemica stinky cheese i wysłał tą taką emotkę tego sera z tak śmierdzi, nie?
O, o.
A ta babka takie...
No, bo to jest
A ta babka taka, co ty, Michał, się nudzisz, nie? Co ty, lekcja nieciekawa?
Kot?
Oj, oj, za dużo tego. Za dużo tego, za dużo, za dużo.
To za dużo, to niezdrowo. Bajo jajo.
Nienawidzę cię. Nienawidzę cię, ściero.
Czemu?
Idę wam pomogę, przynajmniej spróbuję.
Zamknij mu. Nie, pierdolę. Nie, pierdolę, Antek. Ty, a w kogo?
Yy, nie.
Antek, bo nie mogę się zdecydować.
Misnąłem.
Antek, co to było?
Lecę.
Antek, zabilibyśmy.
lecę. Zabijam.
Antek? Antek, ściero?
Ale o co chodzi?
Nie gram, idę.
Antek? Antek, co to było?
Ale gówno, zablokował mnie, czego nie rozumiesz?
Antek? <laughs>
Zablokował mnie.
Żartuję sobie, żartuję, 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 żartuję. <laughs> Patrz.
Tak, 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 tak.
S? Sam chętnie pod tą stopą.
Nie! Nie! Dlaczego? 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 Nie!
S?
Dlaczego? Nie! Dlaczego?
Tak to jest. Całe życie.
Ja ma trzeci poziom!
No tak, <laughs> Cytuję Zosię. No tak, chuj mi w dupę.
Dobra, bierz tego. Chłopiec
Czekaj, kosa.
Ja może Gdzie jest nasz Gekonix?
Poczekaj, poczekaj.
Dlaczego ma czwarty poziom?
Jest duszka, ale jak
Ale bez kitu.
Hello there! Ej, spokojnie.
Dlaczego zdechłem właśnie? To wina Gekonixa, powiedzmy.
Ja kurwie, dobra, Anton, wypierdalaj, nie chcę cię. Weź, że ty idziesz sobie od dupy strony, Anton.
Ty, Dominik, chodź kolego, jesteś potrzebny.
Ale ja nie mam życia.
W dupie to mam.
Jaki kolego?
Tak cię-
Dobra, teraz się obrażam.
Przyjacielu, kochany. Chodź, szybko! Od razu, cwaniaku.
Jezu, Anton, jesteś najgorszym sortem człowieka w lidze.
Co on zrobił?
Chłopie, on obok tureta sobie nawala ten,
Ja wszedłem tu pod wieżę, zacząłem tańczyć.
A, a Luxa nie może go niczym trafić.
Co jest?
Nie żyjesz, czemu tu idziesz?
No się wie,
Zamknij łeb.
Nie, ja po prostu... Kurwa, mam za duży mózg, o to chodzi.
Kurwa.
Bo ja wiem, ja już widzę.
Zamknij W ogóle wyciszam.
Jezus Maria!
Mam za duży mózg.
Dobra, tak rozumiem.
Za duży mózg to się nazywa po głowie mały, wiesz.
Dobra, mana mi, mana mi, ja się cofam po budki. Ja mam. O Boże.
Idę do was, idę do was, idę do was.
O,
Trzymaj gardę wysoko, Toniko.
Mam dosyć, właśnie stanąłem, już nie gram. Wszyscy mówią, że idą.
Anton, gdzie ty?
Nikt, zupełnie nikt, kutas. Mam dosyć, właśnie stanąłem.
Ja pierdolę.
Mam dosyć, właśnie stanąłem.
Ty, bo, bo ten.
Dobra, gramy w skojarzenia.
W sensie?
Nie, bo do wszystkiego będzie seks. Albo kutas.
Cicho, spoilerujesz.
Seks. No, a i co teraz?
Kutas.
Kobieta.
Nos. Wąsu.
Pies.
Paweł.
Debil.
Wojtek.
Szef. A i co
Paweł.
Paweł.
Pizda.
Pajac.
Antek.
Pijany.
Norbert.
Pizda.
Było.
Eksa Busek. Kasia.
Wiktoria.
Żyk.
Bełt.
Wiktoria.
TikTok.
Cringe.
Cringe. O.
Dominik.
Szef.
To zacznijmy od początku. Teraz hasło dzieci.
To są głupi śmieci.
Seks.
Damian.
Pizda.
Cipa.
E, chuj.
Chuj.
Lord Ciemności.
Księżniczki lasu.
Grzyby.
Grzyby.
Pato.
Nowa płyta.
E, Kizo.
Poseidon.
No!
Zeus.
Piorun.
A, co?
Burza.
Burza.
Grzmot.
Deszcz.
Twój stary.
Andrzej.
Łajdaku.
Łajdak.
Twój stary.
Brak.
Menel.
Brak. Pustka.
Void.
Vel'Koz.
Aurelion.
Small.
Small. Small, co?
E, twój dick.
On rozwalił, on rozwalił w tym momencie.
Twoja mama.
O, jak jeszcze ograł.
Twój tata.
Gragas.
Eczka! Pa, normalnie tą animację walenia można przerwać.
Konia. Koń.
Hecarim. Sarna.
Czarna, kurwa. Bąka.
Jeleń.
Dobra, oba na... Jeleń.
Tir.
Daniel.
Hajto. Chuj. Też jest, tak jest śmieszne.
Dupa.
Cycki.
Damian?
J D.
Damian?
Śmieć.
Raszpyn.
Chuj.
Fashion.
Macica.
Dupek.
Dis.
Zwis.
Marcin Majkut.
Najman.
Degustacja. Dobra, hej. Hey, I just met you.
And this is crazy, but her
Here's my number.
But my So call me maybe.
Alo, gra.
Znowu wysadzili.
Wow. Bim bom!
Nie było dom, idioto.
No i co?
Um, to ja mówię słowo...
No trzy fragi, widzisz? Seks.
A piosenka miała być.
No nie no, seks i od tego piosenkę wymyślasz.
Seksualna.
Nie, debile.
No nie, flesza dał.
No to Jak jest seks, no to jest dobrze, nie?
Co?
Gorące.
Hot sixteen challenge. Jakikolwiek, cokolwiek.
Gorące.
Fuck you.
Różowa pantera.
Matura.
To bzdura, a.
sto dni do matury ciągle grzecznie ma. Dusza.
Dusza ma pana chwal.
Duszo ma Jebany idioto.
Oddaj Bogu. Co?
No nie znasz tekstu.
Jak nie?
No źle śpiewasz.
No to jak tam było?
Duszo ma. I want to break free.
I want to break free for you.
Jestem koksem, widziałeś tego Toro?
Ty?
Dawaj, dawaj tą cipeczkę dojeżdżamy.
Mordo, ty siedzisz ze skrzyżowanymi nogami jak grasz.
No.
Cipo.
O shit, faktycznie.
Tylko osoby bez chuja ta, tak, tak robią.
Już się poprawiam. Nie, bo ja mam krzywe nogi.
Ta.
Dobra.
<laughs> I same się
O,
Krzywą mordę masz.
krzyżują.
No serio, bo mi tak wygodnie jest.
Dzięki Dominik.
Pizdę czym golisz?
Dobra, chodź po tego, chodź tu. Nie, Wojtek jest trolem, rob tego drago, dragona.
Rob,
No on tu obok stał.
Przypadkiem.
Dziewięć
Co ty zrobiłeś? Nie, ty trollu.
Cio.
Chodź tu, no co ty robisz?
To zacznij go, to zaraz przyjdę.
Brain
No zacząłem.
I go on się bije, a ty go nie bijesz, to była największa głupota.
No bo chciałem go wyprowadzić może, idioto.
Uderzyłeś go raz i uciekł.
Nie. No bo chciałem go wyprowadzić, czego nie rozumiecie.
Tak.
Nie no, trollu śmierdzący.
Widziałem, że
Ej, nie,
Dobra, wbijamy to, Dominik, dawaj.
Nie.
Ty.
Nie mordo, ja flash.
Frajer.
Nie no.
Antek, proszę.
Co?
Ej, chodź, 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 i tak Lux nie ma, chodź. O, tam jest Lux, o, no.
Tylko ciąkasz sama.
Antek, nie, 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 nie. Dlaczego?
Chodź na Lux.
Dlaczego? Dlaczego? Nie?
Tu jest Olaf jeszcze jest, no to pogrzamy.
Komentują, chodź, zabijamy ich.
Jak chcesz ich zabić?
Tak, srak, siak. Patrz, jak się zabija.
No nie, on, on się włączył, on się odpalił, kur...
Ty małpa głupia, chodź tutaj. Daj mi tego Olafka.
Nie odpali ci się już.
O, witam pana. Kurwa. <laughs> Nie zabiję.
Pierścionki, osiem pierścionków, naszyjnik.
Sorry.
That's how you play Shaco, bro.
Mm,
Już elektrokut nabity. Essa?
osiem pierścionków, naszyjnik, spodnie, t-shirt biały.
Jezu, oni są tak kurwieni już.
Ty Antek lecisz A P?
Tak.
I stanik.
Przecież ja bym zajebał takiego człowieka, jakby tak się zachowywał przy mnie.
Hmm, okej.
Nigdy nie, nie chciałbym trafić na Antka w grze. Naprawdę.
To wszystko za sto pięćdziesiąt. Chodźmy na Barona.
Siema.
Moim zdaniem chodźmy na Barona.
On ty kurwa na sto H P, sto many. O nie! A przeżył, jak tylko szukał.
A, musiało być. Musiało być.
No nawet nie używałem zoni, stwierdziłem, dobra, nie trafi mnie.
Jakie to ma hitboxy?
No kiedy nie użyłem zoni, bo stwierdziłem, dobra, nie trafi mnie i tak.
Jak ja żyję.
Wardy stawiaj, wardy.
Dobra.
Macie tu trzy.
Wiesz, że nie mamy T P K. Jebnął konsę, nabił sobie duszę.
Tak o. I tak się gra Shaco. Dawaj, erkuj mnie, erkuj mnie.
No wróć, nie puszuj minionów, debilu, bo skończysz im grę! Jednak
Stoi z baronem przy enemy Nexusie i narzeka, czemu tam ci nie bronią.
Dawaj pentę, dawaj pentę.
Smoka weźcie, smoka!
Veigar mnie erkował, erki użyłem. Dodge S.
On tak zaraz od minionów się wywali.
Weźcie smoka!
Ja? Nigdy, patrz.
Ja jestem taki
Twardziel jestem. Czyj asysty?
Się znęcasz nad nim.
Inhuman reactions!
Żeby pentę zrobił. <laughs> Sam taki taka Zaraz mu, ma, zaraz mu many braknie.
A tak jak zyga, nie mogę.
No już mi brakuje tej.
Shit.
No w czas jest przejebane.
Kurwa. Już wrócił, patrzcie, guess who's back, guess who's back! Maskę zrobił, szczur pieprzony. No jak się gra, wiewiórko? Fajnie, przyjemnie? Zaraz przyjemnie erkę w mordę wpakuję. Przyjemny kołpak na mordę.
Myślisz, że dużo...
I mi się tam nie spodobało.
Idę.
Dobra, ja czekam na Gina. Dajcie mi Gina. O, Viego, siema. Chcesz pierdol?
<laughs>
Pierdol? Nie ma za co.
Żartowałem.
Lera jasna, pokaż mi tego Viego, pokaż.
Oka, ty, to brzmiało jakbyś...
Teraz walę sztuczkę z ultem. Tylko trochę.
Dobra, tylko czekaj, bo nam tu lesa nic chodzi.
No to walnij go.
Mówię?
Siemano.
Ten co rzucił erkę, <laughs> wstaje patrz.
No co?
Ale mi wyku...
Zmida ci może oddać. Ej, idzie trash do was od boku. Dziweczki.
Leżeć.
Uuu.
Postać, ale mocno w kurwę.
Co?
Czekaj.
Tak się robi outplaye. Nie mam erki.
Patontyk.
Nie mam erki.
Chuj. Ja też nie.
Może tutaj mnie nie zobaczy. <laughs> Schowam się za kamieniem.
Ja też nie.
Wtop- wtopię się w tło.
Drake'a, chodźmy.
Ilu to był tygrys szablozębny. Ja
Daj mi go.
pierdolę. No nie no, asystę mi przynajmniej dajcie, dziwki.
To za to, że Dominik mi wtedy wziął, ja mu dziękuję.
Ale czemu mi normalnie zabierasz?
Za chwilę, Wojtek, poczekaj, trzy.
Boże, ale ty jesteś kurwą jebaną, Dominik.
Dwa. Jeden.
Dawaj, Antek, co ty kurwa robisz?
Ja ci normalnie biłem przez piętnaście sekund.
Kurwa, no.
Zajebista erka, Wojtek.
Czemu ty go masz w ciągu pół sekundy?
A, a, P... Dajcie mi Eternalsy, poczekajcie, chłopali, jesteście Nie mogę wyjść.
Ja pierdolę, <laughs> no Dominik, ty to jesteś nany.
Taki dziwny.
Ale...
Też nie wiem, co on robi. A patrzyłem na niego.
No jak on nie dostał stuna?
Ja kurwie, ale wy jesteście nowy.
Dos- on, ale on dostał stuna tylko po tym.
Będzie. Chodź.
No ta R K zrobiła więcej niż ty w całym meczu, lol.
Ty. Nie no dobra, trole.
Chodźcie.
A ja nie.
O,
Poro.
serio?
Dawaj, dawaj.
Bum.
Łatwe. Ej, penta, penta, penta. Oddawaj. Oddawaj mi pentę.
Mam go.
Mamy to!
Ale.